Dzień dobry, dzień dobry, cześć i witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym 38., moi drodzy, podcaście, w którym porozmawiamy na temat, jak mieć dobre relacje ze swoimi dziećmi. Jeżeli to jest temat dla Was, temat interesujący, macie dzieci albo planujecie mieć, to uważam, że jest to warte, żeby posłuchać trochę na ten temat. Mówię to ze swojego doświadczenia, ponieważ sama jestem również mamą. Opowiem Wam pewne kwestie. Co więcej, uważam, że to jest to temat, który dzisiaj powinien być bardzo mocno poruszany, a nie ma go tyle. Bardzo mało się o tym mówi, mało jest programów na ten temat, mało jest w ogóle informacji. Uważam, że dzieci, słuchajcie, są przyszłością naszego świata i to, jak wychowamy i wypuścimy w świat nasze dzieci, to zależy od nas, no bo tak naprawdę my jesteśmy ich nauczycielami i nie ma nic wspanialszego dla rodzica niż to, kiedy jesteśmy z nich dumni, ze swoich dzieci i kiedy oni stają się obywatelami świata, dobrymi ludźmi, którzy czynią dobro i są wspaniali w tym, co robią i dzielą się i tworzą nowe rzeczy. No bo każda mama i pewnie każdy tata chciałby mieć takie dziecko. I o tym właśnie będziemy mówić. Moi drodzy, ja nazywam się Anna Antoniak i słuchasz mojego 38. podcastu. Podcasty moje ukazują się 2 razy w tygodniu, w każdy poniedziałek i w każdy czwartek na aplikacjach do słuchania podcastów takich jak Spotify, Google Podcast, Anchor. Możecie ich też posłuchać na YouTubie, na kanale Ludzie Sukcesu albo na moim blogu annaantoniak.pl lub być może słuchacie ich na fanpage'u Ludzie Sukcesu. Jeżeli Twoje dziecko krzyczy, bije, gryzie, nie chce niczego robić, dzieci są pyskate, na przykład bardzo roszczeniowe, wszystko im się należy, wszystko chcą już tu i na teraz, nie chcą nic zrobić od siebie, ale wszystko chcą oczywiście. Czy masz do czynienia z takimi dziećmi? Albo czy chciałbyś mieć do czynienia z takimi dziećmi? Albo czy widzisz takie dzieci naokoło? I co wtedy myślisz, albo co wtedy robisz? I słuchajcie, jak tak obserwuję różnych rodziców, ponieważ ja sama jestem mamą, to zastanawiam się, czy mają oni rozum. Bo nie ukrywajmy się, ale trzeba myśleć. No dziecko nie robisz po to, żeby mieć tylko dziecko, jak ono jest malutkie, ale dzieciom poświęca się czas, dzieci się wychowuje. Tak samo jest, jak bierzesz psa, bierzesz szczeniaka i uczysz go od małego różnych rzeczy. Uczysz go załatwiać się na dworze, uczysz się go posłuszeństwa, pewnych schematów, które są w domu, które obowiązują. No jeżeli nie wychowasz swojego psa, to niestety, ale będziesz mieć zwierzę, które wchodzi ci na głowę i będzie robić z tobą wszystko i z twoimi domownikami. I ludzie nie są tego świadomi. Na temat wychowywania psów również mogłabym dużo powiedzieć.
Ale to nie jest ten podcast. I tak samo, słuchajcie, jeżeli ktoś decyduje się na macierzyństwo i chce mieć dzieci, to musi być świadomym i odpowiedzialnym człowiekiem. Czasami wychodzi to przypadkowo, można tak nazwać, nieplanowane, aczkolwiek dzieje się to też w jakimś celu, być może w takim, żeby nas czegoś nauczyć, żebyśmy dojrzali albo żebyśmy stali się bardziej odpowiedzialni. Chociaż uważam, że niektórzy rodzice w ogóle nie są odpowiedzialni za to, co robią, za to, co mówią i za to, w jaki sposób wychowywują swoje dzieci. One się chowają same. I wiem to ze swojego doświadczenia, moi drodzy, ponieważ ja również sama się wychowywałam, a raczej wychowywała mnie ulica. Opisuję to i opowiadam to w mojej książce. Jeżeli jeszcze nie czytałaś albo nie czytałaś, to polecam Ci serdecznie. Naprawdę odkryłam tam dużo swojej przeszłości i poznasz tam różne inne rzeczy, nie tylko na tematy, czym jest sukces i w ogóle kto go osiąga i w jakim celu, ale poznasz również bardziej mnie. Polecam Ci serdecznie książkę Ludzie Sukcesu, Dogoń swoje marzenia. Pewnie gdzieś będzie tutaj udostępniona pod tym nagraniem, także możesz skorzystać, możesz dać go komuś na prezent również, kto tego potrzebuje, bo wiem, że jest to wartościowa książka i tam też jest również napisane, moi drodzy, o dzieciach. Także polecam Wam z całego serduszka. A wychowywała właśnie mi ulica i poprzez to może, że ja miałam tak, a nie inaczej, no chociaż oczywiście mój tata też mnie w jakiś sposób wychowywał, ale bardziej sama musiałam brać pod uwagę, co jest dobre, a co złe. Nie wiem dlaczego. Musiałam szybko dorosnąć i podejmować świadome takie decyzje, co mam zrobić w danej sytuacji, czy to jest dobre, czy to jest złe. I kiedy moje koleżanki albo moi rówieśnicy przychodzili do domu, mieli wszystko zapewnione, ja musiałam po prostu o to walczyć. I kiedy ty teraz jesteś świadomym rodzicem i dajesz swoim dzieciom wszystko, na co one tylko mają ochotę i co one chcą, no to niestety, ale muszę ci powiedzieć, że robisz im krzywdę, ponieważ krzywdą jest to, że dajesz im wszystko to, czego chcą. Czyli chcą grać w gry, dajesz im gry. Chcą grać w telewizję, znaczy chcą oglądać telewizję, pozwalasz im siedzieć godzinami przed telewizorem. Chcą jeść słodycze, dajesz im te słodycze na potęgę. I to jest najgorsze, co możesz dla nich zrobić. Bo kiedy mój syn, jesteśmy w sklepie, mówi: mamo, czy kupisz mi to? Mówię nie, a to nie, a to nie. To nie chodzi o to, że ja jestem złą matką i nie chcę mu kupić, bo nie wiem, z przekory, ale jeżeli pokazuje mi na słodycze jakieś lizaczki, sraczki i dupaczki, i batoniki, to on doskonale wie, że ja mu tego nie kupię. Więc potem mu powtarzam: synek, po co ty mnie pytasz, jak doskonale wiesz, że ja ci tego nie kupię? Kupię ci na przykład nie wiem, pomarańcze albo winogrona, bo są słodkie, albo mogę Ci kupić orzechy. Dlatego, że a czemu mi tego nie chcesz kupić? Mówi. A czemu ty mi nie chcesz kupić? Inne dzieci jedzą, a ty mi nie kupujesz. Dlatego, właśnie dlatego, że cię kocham, dlatego ci tego nie dam. Ale jak to? On tak patrzy na mnie, ale jak to? Ja mówię, no tak, po prostu nie chcę, kocham cię i nie chcę, żebyś chorował. Nie chcę, żebyś był uzależniony od tych słodyczy, od tego cukru. Nie chcę, żebyś potem miał problemy ze zdrowiem, żebyś miał problemy z takimi rzeczami. Czasami nam się wydaje, że to nie jest od złego odżywiania, ale to jest właśnie od tych wszystkich gównianych, śmieciowych i nie wiem, jak mam to jeszcze nazwać, tego jedzenia, które pozwalacie swoim dzieciom i karmicie je po prostu, rodzice. Także zastanówcie się, czasami jak patrzę na niektórych, to bym naprawdę pokazała im, co robią i jak mocno krzywdzą swoje dzieci, kiedy widzę 3-letnią dziewczynkę, która jest otyła, albo 7-letniego chłopca, któremu cycki zwisają. I sobie myślę, czy ty, człowieku, nie widzisz, jaką krzywdę robisz swojemu dziecku? Bo tak bardzo go kochasz, że niszczysz jego organizm już od małego. No do gruchy jasnej, przecież weź się zastanów, co robisz. Jeżeli ty chcesz jeść i obżerać się kolą i innymi rzeczami, to rób to. Ale dlaczego niszczysz swoje dziecko, które jest niczemu niewinne i ty jesteś za niego odpowiedzialny? Tak trochę dosadnie będzie, bo czasami trzeba dosadnie powiedzieć. Na pewno jeszcze będę wracała do tematu dzieci, bo uważam, że trzeba o tym głośno mówić. I jeżeli pisałam nawet takiego posta, jeżeli widzę, siedzę, czy to w Polsce, czy to za granicą, w restauracji i przychodzi 5-osobowa rodzina i wszyscy siadają do obiadu i zamawiają coś i wszyscy piją kolę i nawet 2-letnie dziecko pije kolę razem z całą familiadą, mamusia, tatuś, dwoje braci i mała dziewczynka, która ma 2 lata i ona też pije kolę. To wsadź sobie zardzewiałego pieniążka do tej coli i zobacz, co się z nim stanie. To co robisz z małym człowiekiem, który wlewasz to świństwo tak naprawdę, tą truciznę do jego organizmu. Albo jeżeli jesteś odpowiedzialną matką i nosisz w swoim łonie nowe życie i pijesz kolę i objadasz się fast foodami i innym gównem, bo nie wiem, jak mam to nazwać, to czy jesteś odpowiedzialna? I w jaki sposób jesteś odpowiedzialna? Na ile jesteś odpowiedzialną kobietą? Albo jeżeli masz taką kobietę, to być może porozmawiaj z nią i zobacz, co ona robi. Bo jeżeli twoje dziecko urodzi się chore, to nie będzie to niczyja wina, ale będzie to twoja wina, ponieważ ty karmiłaś ją, znaczy karmiłaś swoje dziecko takim właśnie pożywieniem, bo jesteś tym, co jesz, jesteś tym, co myślisz.
To było tak może trochę na temat jedzenia. Polecam Wam, żebyście przesłuchali podcast Kłamstwa, którymi nas karmią, żebyście zobaczyli, jeżeli jesteś babcią, ciocią, wujkiem i mamusia nie pozwala na to, żeby dawać kole albo słodycze swoim dzieciom, jeżeli są u Ciebie, a Ty dajesz, bo jesteś tak wspaniała i tak kochającym wujkiem, że no dobrze, a mamusia nie pozwala, ale jesteś u mnie, to ja Ci dam. To też robisz mu krzywdę i nie szanujesz zdania rodziców tego dziecka. Musisz wziąć to pod uwagę. Nie szanujesz zdania rodziców tego dziecka, bo w moim przypadku również tak jest, że mój syn będzie miał 8 lat już niedługo, słuchajcie, 22 listopada właśnie i ze mną i przy mnie nigdy nie pił coli ani innych takich główien. No niestety, ale dobre ciocie i inne osoby po prostu mu ją podawały bez mojej zgody, kiedy były gdzieś tam w jakimś towarzystwie. I nawet kiedyś napisałam o tym posta, jest ten post również na moim profilu prywatnym, bo tak niestety się dzieje. Także jeżeli słuchasz tego teraz i robisz coś takiego, kiedy nie twoje dziecko jest pod twoją opieką, to posłuchaj się rodziców, o co oni cię proszą, jeżeli proszą cię o takie rzeczy. Dobrze, jeżeli twoje dziecko jest właśnie pyskate i płacze, albo unosi się, albo krzykiem robi różne rzeczy i wymusza na tobie, a ty ulegasz, a twoje dziecko ma załóżmy 3 lata albo 5 lat i ulegasz mu za każdym razem, kiedy on krzyczy i płacze i robi pewne rzeczy, to zastanów się, co będzie, kiedy ono, to dziecko, albo dziewczynka, albo chłopczyk, będzie miało 14 lat. Co się wtedy będzie działo? Na głowę ci nasra, a ty po prostu będziesz się uśmiechać i będziesz mówić, no tak, bo to moja córeczka, albo to mój synek taki kochany. Tak? Czy tak będzie? No bo musisz sobie wziąć to do serca, bo inaczej tego też nie można powiedzieć, że jesteś odpowiedzialny za swoje dziecko i to, czy dzisiaj mu pozwalasz na to, czy na tamto, no to tak jest. I nie chodzi o to, żeby zabraniać dzieciom wszystkiego, bo jestem daleko od tego, ponieważ ja jestem bardziej taką osobą, która pokazuje świat i pozwala mojemu synkowi na dużo rzeczy, czyli jestem otwarta. Chcesz? Spróbuj, proszę bardzo. Dotknij, okej, możesz dotknąć. Pyta się mnie czasami, czy mogę to ja mówię, możesz, ale pamiętaj, że na przykład to parzy i po prostu paluszek będzie na przykład oparzony, tak? Będzie bolał. Ale twoja decyzja, proszę bardzo, masz wolny wybór. Masz wolny wybór, zrób jak uważasz. To możesz dotknąć, ale konsekwencją jest tego, że będzie ci na przykład bolało, albo parzysz się, albo będzie cię bolało. Pokazujesz dziecku pewne rzeczy w taki sposób, że dajesz mu wolność wyboru. Mówisz, co jest dobre, a co złe i to on wybiera. Ale dziecko będzie tylko wybierało takie rzeczy, Jak mu to przekażesz? No bo jeżeli on powie, mamo, mogę grać w tą grę, to powiesz, tak, możesz. No to on nie ma w ogóle wyboru. On po prostu, ty powiedziałaś tak, no to on będzie siedział w tej grze, gdzie się zabijają, gdzie piłą mechaniczną, nie wiem, ćwiartkują drugiego ludzika albo, nie wiem, strzelają do kogoś, do dzieci i w ogóle, a ty w tym czasie robisz paznokcie albo na przykład, nie wiem, siedzisz na Facebooku i obijasz gruchę. No po prostu, no, musisz mieć tego świadomość, że dziecko potrzebuje uwagi i jeżeli pozwalasz mu karmić się złem, to twoje dziecko będzie złe. Nie ma innej opcji. A potem nie krzycz na nie, że jest takie czy owakie, kiedy pozwalasz mu siedzieć 3 godziny przed telewizorem, przed różnymi filmami, bajkami i programami, które ryją już od małego jego główkę. Po drugie, potem siedzi 3 godziny w telefonie albo na komputerze i gra, nie wiem, właśnie w takie gry. Przecież to tak otumania i ogłupia umysł, to nawet dorosłego, wciąga, że to jest nie do pomyślenia. Czy wy w ogóle zdajecie sobie sprawę, rodzice, jaką krzywdę wy robicie swoim dzieciom? To jest naprawdę bardzo szeroki temat, dlatego myślę, że nie zmieszczę się na pewno w jednym. Kiedyś opowiem o tym szerzej, a zresztą szerzej o tym będę też mówić, moi drodzy, na kursie. Na kursie Uwierz w siebie, bo to wszystko, jaki ty dzisiaj jesteś albo jaka jesteś, w bardzo dużej mierze zależało od tego, jakie miałeś dzieciństwo, jak byłeś wychowywany, jacy twoi rodzice byli, jaki mieli wpływ na ciebie, czy w twoim domu była miłość, czy była tam radość, czy było szczęście, czy rodzice opiekowali się tobą, czy dawali ci poczucie bezpieczeństwa, czy dawali ci odczuć, że jesteś ważna, czy liczyli się z twoim zdaniem, czy szanowali twoje zdanie, czy dawali ci wolność wyboru, czy tylko ci mówili, masz być grzeczna. W ogóle co to znaczy być grzecznym? Pytam się, co to znaczy być w twoim mniemaniu być grzecznym? Czyli, że co? Masz robić tak, jak ja ci mówię, bo ja jestem dorosła, a ty jesteś małym gówniarzem i masz robić tak, jak ja ci każę. Każę ci oglądać bajki, to oglądasz bajki. Każę ci zrobić kupę, to robisz kupę. Każę ci jeść to, to jesz to. No oczywiście, tak? Każę, masz być taki, jak ja ci każę. Nie rób tego, nie rób tamtego, a zrób to, a weź tamto. Nakazy, zakazy, rozkazy. To dużo ludzi uważa za to, żeby ktoś był grzeczny. Ale dlaczego nie pozwalasz swojemu dziecku być sobą? Być sobą. Uczysz go od małego już być jakimś innym niż on jest. Dużo osób nie akceptuje swoich dzieci, bo każesz mu być inną właśnie. Każesz robić pewne rzeczy, kiedy on nie chce tego robić.
Albo coś chce robić, a ty mu zakazujesz to, bo zabijasz w nim jego kreatywność. On na przykład robi, buduje coś, albo robi jakieś eksperymenty w domu, a ty mu zakazujesz, co ty robisz, znowu to robisz, dlaczego? Zabijamy w dzieciach kreatywność. Kiedy na przykład twoje dziecko lubi malować, no i rzeczywiście maluje i na kartkach, i na podłodze, i pomalowało ci ścianę. Okej, to nie było może dobre, ale teraz najeżdżając na swoje dziecko i w ogóle zabijasz w nim kreatywność. Można to wytłumaczyć w inny sposób, można porozmawiać, pokazać przykłady, kupić być może tablicę albo inne rzeczy, albo zrobić jedną ścianę taką, żeby mogła sobie malować. Ale nie zabijaj w dziecku kreatywności, bo zabijasz jego potencjał. To my, rodzice, szkoła zabija potencjał dzieci. Tak wspaniałych, młodych istot, które naprawdę mogą zrobić wiele. Polecam Ci również podcasty, które dwa nagrałam na temat szkoły. Czego uczy szkoła i co powinna uczyć szkoła. W jaki sposób moim zdaniem to powinno się odbywać i dlaczego tak powinno się to odbywać. I jeżeli pozwalasz swoim dzieciom oglądać 3 godziny telewizję i jeszcze 3 godziny grać, to karmisz je złem. No po prostu. Zamiast dawać im dobro i karmić ich dobrem, to karmisz je złem. I one od małego takie się stają. Czyli nie ma dużo rzeczy w telewizji dobrych. Nawet bajki są, słuchajcie, złe i uczą nienawiści, uczą oceniania innych ludzi, uczą zawiści. Spójrz, jakie bajki twoje dzieci oglądają, czego one tam uczą, co w tych bajkach jest. Czy kiedykolwiek zwróciłeś albo zwróciłaś uwagę na to, jak to wszystko się odbywa i jak kreuje świat, te małe umysły, które tak naprawdę chciałaś, marzyłaś być może o tym dziecku, bo że nie mogłaś zajść przez jakiś czas w ciążę, a teraz po prostu dajesz mu gry i telefon już od, nie wiem, od 6. miesiąca życia, żeby tylko zająć się czymś, bo nie chce ci się, bo masz 300 tysięcy innych rzeczy niż zająć się swoim dzieckiem. Przemyślcie to, bo im szybciej dojdzie do Was prawda, że niestety trzeba poświęcić dziecku czas i trzeba zrobić pewne rzeczy i przejść pewien proces, tym lepiej. Bo słuchajcie, ja nie jestem idealna. Oczywiście nie jestem idealna, ale uwielbiam mojego syna. Jestem z niego mega dumna. Jest wspaniałym, młodym chłopcem. Wiem, że każda mama tak powie o swoim dziecku, ale naprawdę jestem mega wdzięczna za niego i za to, że jest taki, jaki jest, ponieważ ja z nim rozmawiam, poświęcam mu czas. Czasami wybieram, co jest ważne w danym momencie, a co ważniejsze. Jeżeli mam zrobić jakieś rzeczy, a mam poświęcić czas jemu, bo jest coś ważne, to po prostu poświęcam jemu czas. Albo mówię, poczekaj synku, skończę za 10 minut i już idę do ciebie, jestem twoja.
I on się czuje ważny. Twoje dziecko ma się czuć ważne, że jest ważne dla ciebie, że go kochasz, że go akceptujesz takim, jakim jest. Wspólnota, że robicie coś razem, jeżeli jesteście w domu, to nie podejmujecie sami decyzji ze swoim partnerem, mężem. Bierzecie swoje dzieci, siadacie i mówicie, słuchajcie, chcemy jechać na wakacje. Jakie macie pomysły? Pytacie się swoich dzieci. Czyli dajecie im poczucie, że one są ważne, a nie, dobra, jedziemy w przyszłym roku, jedziemy nad morze. Tak jak co roku jedziemy nad morze, do Łeby. Dobry pomysł? No dzieci, no fajnie, fajnie. Ale może one marzą o tym, żeby pojechać w góry, albo nad jezioro, albo żeby wyjechać gdzie indziej, do cioci Helenki na wieś. Czy zapytaliście się kiedyś o zdanie waszych dzieci? I jeżeli uważasz, że właśnie dziecko ma być grzeczne, czyli masz przekonanie, że ma być takie, jak ty chcesz, że ty jesteś ważniejszy, bo ty jesteś starszy. I na kursie tym, o którym za chwilę będę Ci mówić i dlaczego to jest ważne, będę tam mówiła, ponieważ tak jak Ty zostałeś wychowany w dzieciństwie, tak być może dzisiaj wychowujesz swoje dzieci i nawet nie masz tego świadomości. Jeżeli porównujesz swoje dziecko również, czyli na przykład masz dwoje dzieci albo troje i porównujesz, a Marzenka to to, a ty to taki nie jesteś, ty to jesteś taki fajtłapa. Mówisz tak do swojego dziecka, czyli faworyzujesz jedno i tak naprawdę drugie traci poczucie własnej wartości, bo mówisz, że tamto jest lepsze, że ona jest lepsza, bo robi coś inaczej. Albo ona jest grzeczna, a ty nie. Ona jest po prostu inna. Każdy człowiek na świecie jest inny. Jesteśmy indywidualnością. Nie ma drugiej takiej samej dziewczynki. Nie ma takiej drugiego takiego samego chłopca. Nie ma ciebie takiego drugiego samego. I pozwól im być sobą. To nie znaczy, że mają ci wejść na głowę, bo są pewne zasady, które trzeba przestrzegać. Trzeba zrobić to w domu swoim i choćby skały srały, po prostu tego się pilnować i konsekwentnie to wdrażać. Bo jeżeli nie pokażesz dzieciom pewnych zasad, ale też nie uszanujesz ich decyzji, no to będą dzieci rozchwiane i będą konflikty i wewnętrzne z dziećmi i potem one w dorosłym życiu również będą miały konflikty z samym sobą, z rówieśnikami, z relacjami. Kiedy mówisz do swojego syna, nie płacz, chłopaki, nie becz, czego ty beczysz, chłopaki nie płaczą. Jak chłopaki nie płaczą? Przecież chłopaki też płaczą i są wrażliwi, i wzruszają się. Dlaczego ma dziecko tłumić emocje? To ty uczysz, żeby oszukiwało siebie już.
Rozumiecie mnie? Każesz mu przestać czuć to, co czuje. I wtedy on wkłada to głęboko gdzieś w siebie, ale dalej to ma te uczucia, bo nie wyrzucił ich z siebie. I dorasta tak, z takim strachem, z taką niepewnością, bo nie może pokazać swoich uczuć. I będzie dorosłym facetem i będzie dupą wołową i nigdy nie powie swojej kobiecie, że ją kocha albo że zależy jej na niej, bo będzie się bał odkryć swoje uczucia. Bo zawsze mu mówiłaś, że chłopaki nie płaczą i masz być silny i masz być to. Siła to jest pokazanie też słabości, bo w dzisiejszym świecie rzadko kiedy kto pokazuje, że jest też słaby tak naprawdę. I to jest wielkość, bo każdy ma emocje i twoje dzieci też. I musisz to wiedzieć. Albo uczysz dziewczynkę, ona ogląda bajki, gdzie przyjeżdża książę na białym rumaku i zabiera ją po prostu. I że miłość i facet to będzie idealny i po prostu będzie już wtedy ona szczęśliwa do końca życia. Guzi, prawda. Przecież szczęście nie zależy od tego, czy ona będzie miała kogoś, czy nie będzie miała kogoś. Szczęście jest w nas i należy dzieci uczyć tego, że szczęście nie jest w zabawkach, nie jest w telewizorze i nie jest w grach, tylko szczęście jest tu i teraz, czyli razem, wspólnie robimy coś, gramy, bawimy się, wygłupiamy się. Czy kiedykolwiek tarzałaś się ze swoimi dziećmi na podłodze i po prostu chichrałaś? Albo czy ty, tatusiu, nie wiem, brałeś swoje dzieci, przenosiłeś je na barana, nie wiem, biegałeś z nimi po domu, robiłeś z nimi fikołki i tak dalej. Czy siedzicie tylko po prostu przed telewizorem i jecie i nawet nie rozmawiacie? Gdzie jest wspólnota? Gdzie jest relacja? Ile już gadam? Bo gadam i gadam, a potem no i dobrze. I będę musiała kończyć. <laughs> Słuchajcie, nagram jeszcze kilka podcastów na ten temat, bo uważam, że to jest bardzo ważna kwestia. Na pewno gdzieś będzie też filmik odnośnie tego, bo chcę Was zaprosić, żebyście odpowiedzialnych ludzi, odpowiedzialnych rodziców, odpowiedzialne osoby, które chcą zmienić coś w swoim życiu, czyli chcą uwierzyć w siebie. Być może wierzysz w siebie, ale nie wiesz, co masz zrobić, albo w jaki sposób, albo boisz się realizować swoich marzeń. To wszystko bierze i brało się stąd, z Twojej przeszłości, czyli z tego, jakie masz przekonania, czego Cię rodzice nauczyli, jak Cię wychowywali. I ja to wszystko tłumaczę na kursie właśnie Uwierz w siebie. Tam będziemy dochodzić do prawdy, czyli do tych starych rzeczy i uwarunkowań, które są w Tobie. I trzeba je złapać, zamienić i wtedy pójdziesz do przodu. I wtedy, kiedy nie masz miłości w sobie, nie masz wybaczenia, to nie uczysz swoich dzieci tego, bo nie rozumiesz tych kwestii. I kiedy mówisz do swojego dziecka, bądź na przykład odważny, albo rób tak, a nie inaczej, a sama nie jesteś tego przykładem, no to Twoje dziecko to widzi przecież i widzi, że to jest fałszywe albo że kłamiesz. I nie będzie takie, jak ty chcesz, bo ty tak sobie uważasz. Bądź przykładem dla nich. Zacznij od siebie. I tam poznasz dużo rzeczy i dużo technik i dowiesz się, znajdziesz przyczynę takich rzeczy, które są w nas, takie niedoskonałe i których my się boimy i dlaczego jest ten strach i dlaczego uważamy się za słabszych albo nie mamy właśnie poczucia własnej wartości albo szacunku do siebie. To wszystko wzięło się skądś, to nie wzięło się znikąd. Jeżeli ty dzisiaj nie zmienisz tego w sobie, to tak samo będziesz uczyć swoje dzieci, bo one się będą wychowywać na takim przykładzie, jaki im dajesz. Ty stań się przykładem. Wtedy zmienisz swój dom, zmienisz swoje dzieci, zmienisz relacje z nimi i zmienisz otoczenie. I to jest najwspanialsze, co może być. I naprawdę z całego serca Wam mówię i daję słowo, że jeżeli to zrobicie, to będziecie szczęśliwymi, napełnionymi w sobie ludźmi, którzy mają miłość w sobie i którą dzielą się ze swoimi dziećmi tym. I wasze dzieci będą inne przez to. Pełniejsze, szczęśliwsze, radosne. One będą umiały dostrzegać to, co dobre i to, co złe, bo będą widzieć to też po tobie. I będą się dzielić też z innymi tym. Będą przykładem dla innych dzieci. Wiecie, jak to jest wspaniałe, kiedy dowiadujesz się, że twoje dziecko na przykład jest takie i takie, albo że w takiej i takiej sytuacji zrobiło to. To jest tak niesamowite i wtedy rodzic czuje taką dumę i mówi, kurczę, no jestem z ciebie dumna. I tyle razy byłam dumna ze swojego syna i jestem z niego dumna, jak mi opowiada różne rzeczy. I czasami boi się mi coś powiedzieć, ale mówi mi, ponieważ jesteśmy przyjaciółmi. Wyobrażasz sobie być ze swoim dzieckiem przyjacielem, który ma 8 lat i my sobie mówimy naprawdę bardzo różne rzeczy. I wspieramy się i on mnie wspiera i ja wspieram jego i wierzę w niego i on we mnie. I muszę też nagrać jeszcze osobny podcast, ponieważ ja sama wychowuję mojego synka. I dla tych kobiet, albo dla tatusiów, którzy sami wychowujecie też dzieci, naprawdę zapraszam Was na to szkolenie. Będziemy tam pracować i będziemy mieli webinary, będzie można się ze mną spotkać online. Będziemy przez półtora godziny, 4 razy, 4 spotkania online, półtora godzinne. Będziemy przepracowywać różne rzeczy, będzie można zadawać pytania i będę chciała nawet, żebyście zadawali te pytania. Oprócz tego dostajecie kurs cały, gdzie będzie przychodził do Was, gdzie będziecie w domu słuchać pewnych nagrań i pracować z ćwiczeniami, żeby nauczyć się pewnych rzeczy i zmienić to. Bo masz jedno życie i masz być może jedno dziecko albo dwoje.
I to, co zrobisz z tym, to naprawdę zależy od Ciebie. Wykorzystaj to jak najlepiej, bo drugiej szansy nie będzie. Nie spieprz po prostu swojego życia i nie spieprz życia swoich dzieci. Jeżeli jesteś nieszczęśliwy albo nieszczęśliwą, ciągle zapatrzoną w siebie i szukającą pocieszenia, nie wiem, w mężczyznach albo szukającym pocieszenia w kobietach facetem. Zajmij się tym, co ważne. Zajmij się sobą i swoją rodziną, bo to jest najważniejsze. Reszta potem, bo nie możesz pomóc komuś, jeżeli najpierw nie pomożesz sobie. Ściskam Was, zapraszam do kolejnych podcastów, zapraszam na szkolenie. Zaczynamy już na początku grudnia i potem na początku stycznia. Macie linka do tego, będziemy działać. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!